Bo każdy z nas ma swoje rzeczy do robienia w, w ciągu dnia i nie jest możliwe, żebyś siedział cały czas i myślał tylko i wyłącznie o tym. Oczywiście, jeśli e, potrzebujesz zarobić dużo, szybko, chcesz jak najszybciej wyjść z wyścigu szczurów, oczywiście, to będziesz robił tak samo jak ja, kiedy pracowałem po czternaście szesnaście godzin, e, kilka, kilka, kilkanaście już właściwie lat temu, bo nie znałem innej możliwości. Tak? I po prostu wiedziałem, że muszę to robić. I polecam, tak, być takim fanatykiem i zrobić tak najszybciej, ale odejdźmy od tego, większość ludzi chce po prostu na spokojnie i to jest ok, systematycznie, ale każdego dnia trzeba to robić. Także tyle o bezpłatnych, tego wszystkiego uczymy. W ciągu pierwszych dziewięćdziesięciu dni masz to wszystko od A do Z wyjaśnione u nas w Akademii. Teraz powoli w Akademii już robię, zrobiliśmy taką zajawkę i teraz będziemy bardzo mocno wchodzić w płatne metody działania.